Cześć moi drodzy, witajcie serdecznie, lecimy z tym Skibidi Toilet siedemdziesiąt sześć Fanmade Part dwa, lecimy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać, bo <laughs> Jezu, śmiesznie ten G-Man wygląda, zostawcie lajka i lecimy z tym, słuchajcie. Nie ma, że boli, dobra, dawać mi to. Jezu, co ten G-Man tutaj robi? Dzisiaj obejrzymy sobie wszystkie kompilacje z siedemdziesiąt sześć Part dwa i nie tylko. No i co, to jest tyle? Jimmy skopcia, skopcił tutaj cały budynek. Jezu, co to jest? Nowa rasa, P C Man w końcu.
Skibidi. Skibidi.
Co tu się...
Ah! Skibidi!
<laughs> Jasny gwint, co tu się dzieje? <laughs> Co to było? Jasny gwint. Skibidi! Skibidi. Oho, przesłuchanie. To chyba widzieliśmy już ten, ten zestaw, nie? Tak mi się wydaje. Skibidi! <laughs> I teraz mam to w głowie wszystko. Tego się już nie odzobaczy. Co tam, panie kamerko? To jest Lucky. Będą go tutaj hakować, nie? To widzieliśmy chyba już. O, ja się nie wyspałem, ale... Co oni mu to biorą? Dyskietkę, nie? Z tego co pan... A nie, kasetę do tego magnetofonu. Kiedyś były takie. Wy nie pamiętacie, bo jesteście za mali pewnie. Nie no, wszyscy oglądają, wszyscy, tak naprawdę to Skibidi Toilet sami dorośli oglądają, więc wy to na pewno kojarzycie magnetofon. O, proszę. Oho. Odkryliście prawdę. Ta prawda jest naprawdę bardzo prawdziwa. Oho. No niestety, panie Lucky. Koniec tej szczęśliwości. Narka. A to jest co? To wygląda jakby kontynuacja tego, no. A, to jest z tego. Końcówka z siedemdziesiąt pięć chyba? A, patrzcie, to będziemy widzieć. Kamera offline, oni się tu patrzą, nie? Tego chyba nie widziałem jeszcze. Ładna grafika, by the way. Te modele są mega fajne. Ale tak nienaturalnie tą ręką dał. A, to chyba... Patrzcie, ty, to jest to miasto G-Mana. Z tego. Z tego zdjęcia z oryginału. I tu był Juggernaut chyba. Oho, U F O. U F O, spadaj! Serio wystrzelacie? Co za U F O?
Wszystko jest zniszczone. Ty, te astrotoalety odnalazły wszystkie bazy kamer, nie? Wszystkie jakie były. Tytan kamera podniszczony. Oho. No, na pewno takie uniki robi. Oho. Jeszcze więcej? No to grubo. A to chyba też widzieliśmy, tak mi się wydaje. Albo może i nie. Give up, poddaj się. Cyk go, nara. Dobrze, Tytan kamera, wal go tam. O nie. No, to nie mówcie, że to jego koniec. Ktoś go uratuje z tego, co pamiętam, nie? Aha, chyba nie. Chyba nikt go nie uratował. Ty no nie gadajcie, nikt go nie uratuje, ani G-Man, ani nikt? Co to za fanmade, ty? I ta muzyczka smutna, lol. Nie no, tak raczej nie będzie, słuchajcie, wątpię. Baza głośników! Głośnik naukowiec. Patrzcie, Darka tu dali. Ciekawe. A ciekawe jestem, czy oni będą w stanie naprawić Darka i tego Plungera. T V Man tu chyba przyprowadził tego, nie? Tak, głośnika. Głośnik, wyluzuj, bo wszystko niszczysz. Trzeba cię naprawić. Look, popatrz. Co, zobaczymy G-Man. O, G-Man tu. A, te kontenery dostanie, żeby się ulepszyć, nie? Oho. Tak jest. Nowy rdzeń? Ty, dźwięk jak ten, jak Tytan T V Man, nie? Tego rdzenia. Ale wątpię, że to będzie tak wyglądać, słuchajcie, to raczej mu, żeby ulepszyć G-Mana, to raczej e, naukowcy pomogą z sojuszu. Ty, jakie zęby. O, ręce mu przynieśli, o kurde. Co jest tam napisane? Jest K B D, yes, yes, okej.
Okej, słuchajcie, nogi mu teraz dają, nie? Ale ładnie, ładnie ten G-Man wygląda, prawie jak oryginał, nie? Ciekawe, kto zrobił tego fanmade'a. Fajnie, fajnie to wygląda. O kurde, ale ma lasery. Jimmy, uspokój się. Za bardzo się podekscytowałeś. No to grubo. A i tu naprawiają tego głośnika. To też widzieliśmy. Czyli to są wszystkie fanmade'y, jakie zrobiono do siedemdziesiąt sześć part dwa. Najlepsze było Skibidi! Skibidi! <laughs> Nie mogę z tego. Naprawiają tytana głośnika, nieźle. Słuchajcie, ja chyba muszę iść pobiegać, żeby się obudzić z tego. Tak mi się wydaje. Może naprawią tego głośnika, nie? Kto wie? Czekajcie. No tu już jest ta normalna jakby, te, te które widzieliśmy. Te, te fanmade'y. Obejrzymy sobie dalszą część najwyżej potem.